Dzień dobry, właśnie będę obiad jadł. Może tutaj położę. Przesunę, żeby... No tak niech będzie, bo widać bramkę i połowę, widzisz? Połowę. O, widzicie? I różaniec mam. O. Właśnie ch- chciałem, później, później następny film nagram. To właśnie wczoraj policja była z Wrocławia. Wracali z granicy, bo wcześniej nagrywali, to serdecznie policjantów pozdrawiam i policjantki dwie, jedna blondynka, a druga, a jedna ruda wiewióra. <laughs> Ale powiedziałem wcześniej, co byli, to policjanci, o dowódca całej tej grupy, nic, zdjęcia porobili, to serdecznie pozdrawiam teraz Wrocław. Teraz będę nagrywał na tym kanale do piątku. O. Łycha Micha. O. A, a z masełkiem dobre.
Co mówisz?
Masełkiem dobre ziemniaki też. O.
Teraz na tym kanale będę nagrywał, bo tutaj mam niecałe pięć tysięcy subskrypcji. To trzeba zbierać też. To właśnie dobrze. Kanał ja założyłem drugi. To taki zastępczy. O, Jacek był? O, tak jak zobaczył ziemniaczy, ziemniaczki i konserwę, mówi, ja kupuję, idę kupić też ziemniaki i rybę też tak samo zrobię. No ja akurat zgłodniałem. <laughs> Ja mówię, no ale mogę, bierz z garka ziemniaki jedz. <laughs> Trzeba na wesoło, nie kłócić się. Coś piszczy. Hmm? O. Sami widzicie. Rybka jest bardzo zdrowa. A następny film nagram. Właśnie tą paczkę policja wracała z granicy, oponowali. To właśnie bardzo dziękujemy dla policji, dla wojska, że ogółem dla całej Unii Europejskiej, że po prostu chcieli przekroczyć granicę, a im się ogólnie nie udało. A już właśnie widziałem też metalowy płot robił.
O też. O i to z Krakowa dostałem różaniec. O, te też. A to następny film będzie nagrany. Nagrywam dla was. O. To wiatr wieje. Ja wychodziłem. Tam to słychać. No, miłego dnia. I teraz na razie będziecie oglądać na tym kanale. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy... A nie pozdrawiam hakerów. O, jak słychać.